Jestem Kuba i dzisiaj gościnie ze mną jest pan...
Sebastian!
Tak, i gramy sobie nowy świat Minecrafta. Tutaj włączyłem skrzynkę i o, mamy tutaj nawet przydatne rzeczy, bo mamy jabłko, drewniana siekiera, patyki i ten. Siekierę i kilof. Na razie gram na peaceful, jednak w następnych odcinkach na pewno będzie normal albo easy. I teraz Seba może coś powiedz, a ja pościnam drewno.
Widzę, że zabierasz się za robotę drwala.
No tak, ale od razu mówię, że w następnych odcinkach dodam modyfikacje niektóre. To nie będą jakieś duże...
I nie będzie śniegu.
Nie, to nie będą takie jakieś większe modyfikacje, tylko coś w stylu Timber Mod. No, coś w tym stylu. Optifine'a mam. Będzie również Rei's Minimap. O, już fajnie mamy żelazo, a kilof mieliśmy wcześniej.
I pójdziemy do jaskini.
No ja chyba najpierw ten. Se zagramy. Aha, i to jest tak. Nagrywamy, jesteśmy u mnie w domu i po prostu Seba jest u mnie i sobie nagrywamy. Może kiedyś nagramy multiplayer, ale to się zobaczy, nie Seba?
No.
Okej. Tutaj no, szczęśliwie natrafiliśmy też na węgiel. Czasami to jest tak trudno zdobyć, że masakra, nie?
No.
Ale teraz nie jest źle. Już mamy i żelazo, i węgiel.
W sumie dużo. Można z tego taki korytarz zrobić. Jak będzie się długo ciągnąć.
Tak.
A nie.
Nie no.
Już jest koniec. Dobra.
Ale 14 też dużo.
Mhm.
Trochę kobela pokopiemy.
Dobra.
Kobela! <laughs> Kobela. Pig, master pig.
Dobra, zostaw tego kobela i idziemy do jaskini.
Master pig. Jeszcze trochę.
Bo...
Nie, nie idziemy do jaskini. Jeszcze trochę na piecyk, tam na jakieś narzędzia, nie? Fajnie nam się przytrafiła skrzynka. Znaczy skrzynka jest zawsze, ale fajne rzeczy. O. Jeszcze trochę chyba jedno drzewo, nie?
Mhm.
O, mamy sadzonkę. Ja nie lubię biomu zimowego, więc chyba pójdziemy trochę dalej, nie? Co o tym myślisz, milordzie?
No raczej.
<clears throat>
Ze śniegu można robić śnieżki, a śnieżki są zimne.
Opa. <laughs> Śnieżki są zimne.
No takie stwierdzenie.
<laughs> Stwierdzam dzień, bo słońce. Stwierdzam zgon, bo umarł. O, jakaś dziwna ta.
Jakieś dziwne bagno. A, ścinka była lekka. Klatkowanie. Lilia. Jej. O, squid może się potem przydać. Albo nie, nie będziemy do niego płynąć. <clears throat> No, mów coś, Seba.
Idź na świnie.
<laughs> Dobra, to zrobię miedrzyg. Patrz, tutaj teraz są takie nowe, fajne deski i mają nazwy teraz. Deski świerkowe, nie?
Mhm.
A wcześniej nie miało. Nie miało to coś. Nie, jak to się mówi, nie wiem. No. <coughs> I ogólnie mówiąc, to ja jestem taki, dłużej grałem w Minecrafta, tak dziwnie nazwać, jestem bardziej doświadczony. Jak można być doświadczony w Minecrafcie, o Boże. Dobra, a Seba tak trochę mniej, nie Seba?
No.
I teraz Master Pig!
Idziemy na świnki. Idziemy na świnki.
A jak to trzy wyleciały? Aha, bo już mogą trzy wylatywać chyba.
Jeden wyleciał.
Dobra, tam idziemy podróżować.
Mhm.
<coughs> O, ale dużo świnek. Ha! Bój się, świnko!
Idziemy.
O, mięska już mamy dużo. Na następny...
No, pora na przygodę!
Te. Cicho, bo będą prawa autorskie. <laughs> Trawa.
Trawa. W środku zimy.
Drzewo. Zamarznięte jezioro. Dobra, idziemy dalej. Ta zima się pewnie nigdy nie skończy tej. Epic pig!
Zawsze trzeba mieć nadzieję.
Co? Ojej, lag. Ojej. Chyba tego nie będę wycinał, bo był mały lag. Czyż nie? O, widzę jakąś górę. Ej, ładna góra. <laughs> Tam mi wyglądało, jakby było drewno i tam ta pochodnia.
A mi wygląda to jak duży jamnik.
Jamnik?
Tu.
<laughs> Tak trochę.
Który siedzi.
O, żwir. A po angielsku gravel. <clears throat> Tutaj sobie ten.
Wągiel?
Kobla nie będę kopał chyba po nagraniu trochę nakopiemy, nie?
No.
Okej. Myślę, że będziemy nagrywać tak do 38 po, albo 37, co?
No.
Dobra. Węgiel jest zawsze przydatny, pamiętaj.
Mhm.
Ja, taki fajny kształcik.
Mhm. Można by sobie zrobić taką budkę.
Chyba budę. <laughs>
<laughs> Dla psa.
Ta.
Podczepić łańcuch, kupić sobie obrożę.
No.
Przywiązać się.
Tak je. Ja zamiast fuck yeah mówię tak je. <laughs> Ej, takie nowe powiedzonko. Tak yeah.
Yeah.
<laughs> No to się kiedyś skończy.
O, tam jest jakaś fajna góra, która wisi w powietrzu. Tam.
Tam. To już wcześniej było. O, drzewko wiszące. A nie, to jest góra. Tylko się nie zrenderowało. O, krówki. A ja lubię krowy.
Krówki.
Bo z nich wylatuje, żeby był armor i jeszcze jedzonko, bo z nich skóra wylatuje i jedzonko. Potem sobie... O.
Jest skóra.
Ale trzeba tam trochę więcej tej skóry. Tu, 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 tu. I owce też chyba, żeby było łóżko, nie? Jak będzie noc.
Mhm.
Bo nie będę się szlajał po nocy. No dobra, tam dwie wystarczą, najwyżej jeszcze się jedną znajdzie.
I jeszcze wełna.
No właśnie o wełnę chodzi. O, jeszcze krówki. Giń, krowo. Ile mamy już skóry? Mało. Aj. Czekaj trochę, laguję. Okej.
Jest skóra. Dwie.
No.
I mięsko.
A, lagi, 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 lagi. Przeczekamy. U, lagi.
I będziemy podziwiać piękne krajobrazy.
Lagów? <laughs> Nie, to za bardzo trochę laguje.
Nie.
Zetniemy drzewo. Jej, mamy drzewo.
Choinkę.
<coughs> To nie jest choinka, to jest zwykłe drzewo.
Wiem.
O, już nie ma takich lagów, to dobrze.
Krówka. Nie. Jest, wyleciała skóra.
<coughs> Okej. Jeszcze dwie skóry i mamy jeszcze jedna i mamy na pierśnik.
Mam.
Przybliż się trochę, Seba, bo chyba słabo cię słychać. Mnie bez drogowskazu. O, jaskinia. Myślę, że pójdziemy już do jaskini, co?
No.
O, tam jaskinia. Ale zrobimy sobie kawałek armora.
Wągiel był.
No, wykopiemy. Kawałek armora. O, nawet nam jedno zostało, widzisz? I teraz, aha, i mam skin Dyrta. Jestem Juliusz Cezar, bo tutaj mam takie coś jak Cezar Dyrtownik. Juliusz Cezar Dyrtownik. <laughs> Tutaj jest żwir.
Takie kopanie węgla może być nudne, ale to tam tylko pierwszy odcinek taki nudny. <clears throat> Co Seba myślisz o zbieraniu węgla?
Robota dla tych, którzy siedzą w domu i plaszczą dupę na kanapie.
Okej. <laughs> Ale węgiel się zbiera w kopalni, a nie na kanapie. Zatkało kakao. Teraz te głupie krowy uciekają. Jum. Aha, i co do nagrywania, to myślę, że raz tam na jakiś czas będzie Minecraft. Będę nagrywał chyba też Call of Duty. Czwórka. Dobra, jak się do końca zajdzie słońce, to kończymy. Podziwiamy zachód słońca.
Małe przejęzyczenie.
Jeziorko.
Nie martw się.
Przejęzyczenie. Małe. Zachód a wschód to nie jest przejęzyczenie, tylko pomylenie słów. Ale poleciała ta krowa. <clears throat> Dobra, zabiję ostatnie krówkę i tym oto widokiem... Gdzie jest ten zachód słońca? <clears throat> Dobra, widokiem na moją dirtową postać zakończymy ten odcinek. Seba, pożegnaj się.
Na razie.
No to... Ojej, skończył się miecz. Dobra.
A teraz idziemy poszukać sobie domu.
<clears throat> Nie, teraz... Ta, nie. Teraz nakopiłem trochę kobla po nagraniu. Dobra, na razie. No powiedz na razie.
Pa.